95% ludzi popełnia jeden krytyczny błąd w pierwszych 3 sekundach znajomości. I ten błąd zabija jakiekolwiek przyciąganie, zanim w ogóle zdąży się pojawić. Dziś pokażę Ci 5 psychologicznych przycisków, które automatycznie włączają przyciąganie, a na końcu zdradzę Ci jedną sekretną technikę. Działa nawet przez ekran telefonu. Ale najpierw odpowiedz sobie szczerze na pytanie, ile razy przegapiłeś okazję poznania człowieka ze swoich marzeń. Tylko dlatego, że nie wiedziałeś, jak podejść. Podczas gdy ty oglądasz to wideo, ktoś inny już stosuje te techniki i zdobywa numery telefonów jeden po drugim. Zatem jaki to krytyczny błąd? Większość ludzi myśli, że flirt zaczyna się od słów, ale to nieprawda. Flirt zaczyna się na kilka sekund przed pierwszym słowem. I pierwszy psychologiczny przycisk przyciągania to dotyk, ale nie spiesz się. Nie każdy dotyk działa. W pewnym eksperymencie wzięto 200 osób w kawiarni.
Połowa kelnerów delikatnie dotykała ramienia klientów przy podawaniu rachunku, druga połowa w ogóle nie dotykała. Wynik zaskoczył nawet samych badaczy. Ci, których dotknięto, zostawiali o 30% wyższe napiwki, ale najciekawsze było później. Gdy tych samych klientów pytano przy wyjściu, opisywali kelnerów zupełnie inaczej. Ci, którzy ich dotykali, wydawali się bardziej atrakcyjni, pewni siebie i charyzmatyczni. Dlaczego tak się dzieje? Nasz mózg automatycznie odbiera kontakt dotykowy jako sygnał, sygnał dominacji i pewności siebie. Ale istnieje jedna złota zasada. Dotyk powinien trwać dokładnie 1-2 sekundy i dotyczyć wyłącznie społecznie akceptowalnych stref, przedramienia lub ramienia.
Dłużej robi się niezręcznie, krócej nie działa. A oto mały lifehack. Jeśli osoba nie odsuwa się od twojego dotyku, to już pozytywny sygnał. A jeśli sama zaczyna inicjować przypadkowe muśnięcia, jesteś na dobrej drodze. Nie wyłączaj, bo teraz będzie najciekawsze. Drugi psychologiczny przycisk przyciągania ukryty jest w twoim głosie. I nie chodzi o to, co mówisz, tylko jak to mówisz. Badacze z MIT dokonali zaskakującego odkrycia. Nagrywali rozmowy ludzi na szybkich randkach i analizowali, kto z kim będzie chciał się spotkać ponownie. Okazało się, że treść rozmowy wpływała tylko na 20% decyzji. Pozostałe 80% zależało od czegoś innego, od intonacji, tempa mowy i pauz.
Oto co działa na mężczyzn. Kobiety przyciągają głosy, które grają intonacjami. Raz wyżej, raz niżej. Monotonny głos dosłownie usypia zainteresowanie. A kobiety powinny zapamiętać inną zasadę. Mężczyźni zakochują się uszami w tych, które potrafią słuchać.
Krótkie, potakujące frazy działają cuda. Mhm, rozumiem. Tak, tak. Tworzą poczucie głębokiego zrozumienia i emocjonalnej więzi. I jeszcze jeden sekret głosu. Mów o 15% ciszej niż zwykle. To sprawia, że rozmówca podświadomie się pochyla i tworzy się intymna atmosfera. A teraz trzeci przycisk przyciągania. Używają go wszyscy mistrzowie uwodzenia. Nazywa się odzwierciedlanie, a działa jak prawdziwa magia. Wyobraź sobie sytuację. Siedzisz naprzeciw osoby, która ci się podoba. Ona pochyla się do przodu, ty po kilku sekundach też delikatnie się pochylasz.
Ona krzyżuje nogi, ty przyjmujesz podobną pozycję. Po chwili ona gestykuluje, ty również zaczynasz poruszać dłońmi w podobny sposób. Dlaczego to działa? Bo instynktownie kopiujemy zachowanie tych, którzy nam się podobają. To zapisane w nas przez ewolucję. Przodkowie przetrwali w grupach, więc umiejętność szybkiego nawiązania kontaktu była kwestią przetrwania. Ale co ciekawe, odzwierciedlanie działa też w drugą stronę. Jeśli ty zaczniesz kopiować czyjeś ruchy, twój mózg zacznie myśleć, że ta osoba ci się podoba. A co najważniejsze, jeśli ktoś zaczyna odzwierciedlać ciebie, to pewny znak sympatii. Tylko pamiętaj, rób to niezauważalnie, z opóźnieniem kilku sekund. Inaczej będziesz wyglądać jak małpa, która naśladuje. Zagłosuj w komentarzach, co według ciebie działa lepiej, dotyk czy kontakt wzrokowy. A tymczasem przechodzimy do czwartego przycisku przyciągania. Może się wydawać banalny, ale działa niezawodnie. Załóż coś czerwonego. Brzmi prosto, ale za tą radą stoi potężna nauka. W jednym eksperymencie pokazywano mężczyznom zdjęcia tej samej kobiety w różnych ubraniach. Gdy miała na sobie czerwoną sukienkę, oceniano ją jako bardziej atrakcyjną i seksowną. Ten sam efekt działa też na kobiety. Mężczyźni w czerwonych koszulach wydają się im bardziej pewni siebie i pożądani. Psycholog Adam Pazda uważa, że to ewolucyjny mechanizm. U naszych przodków prymatów jaskrawo-czerwone fragmenty skóry były sygnałem gotowości do rozmnażania. Ten pradawny kod nadal działa w naszej podświadomości. Ale uwaga, czerwony powinien być eleganckim akcentem, a nie krzykliwym karnawałowym kostiumem. Czerwona koszula, sukienka, szminka albo nawet akcesorium. Wszystko to działa. Byle nie wyglądać jak wóz strażacki.
A oto bonus. Czerwony kolor nie tylko przyciąga płeć przeciwną, ale też zwiększa twoją własną pewność siebie. To tak zwany efekt ucieleśnionego poznania, czyli ubranie wpływa na nasze zachowanie i poczucie własnej wartości. Poczekaj, to jeszcze nie koniec. Piąty i najpotężniejszy przycisk przyciągania to kontakt wzrokowy. Ale nie po prostu patrzenie w oczy, tylko cała nauka korzystania z odpowiedniego spojrzenia.
Zapamiętaj formułę 3, 2, 7. 3 sekundy kontaktu wzrokowego, 2 sekundy dotyku, 7 wariacji intonacji głosu. Ta formuła zamienia zwykłą rozmowę w potężne narzędzie flirtu. Ale wróćmy do spojrzenia. Gdy patrzymy na osobę, która nam się podoba, nasze źrenice automatycznie się rozszerzają. To niekontrolowana reakcja fizjologiczna. Nie da się jej udawać i podświadomie odczytujemy to jako sygnał zainteresowania i pociągu. Istnieje nawet specjalna technika – trójkąt spojrzenia.
Patrz na lewe oko rozmówcy, potem na prawe, potem na usta i z powrotem na oczy. Ten wzorzec tworzy poczucie intymności i zaangażowania. Ale pamiętaj najważniejszą zasadę. Spojrzenie powinno być ciepłe i z lekkim uśmiechem. Nie wwiercaj się w kogoś oczami jak rentgen, bo zamiast przyciągania dostaniesz zakaz zbliżania się. I jeszcze jeden sekret spojrzenia. Co jakiś czas odwróć wzrok, a potem znowu wróć do kontaktu wzrokowego. To tworzy dynamikę i nie sprawia, że druga osoba czuje się niekomfortowo. Nie wyłączaj filmu. Obiecałem tajną technikę dla tych, którzy zostali do końca. I oto ona. Technika emocjonalnego zakotwiczenia przez komplementy. Większość ludzi robi komplementy źle. Chwalą wygląd. Masz piękne oczy, fajna fryzura, stylowe ubranie. To działa, ale słabo, bo takie komplementy ludzie słyszą cały czas.
A oto sekretna technika. Rób komplementy zachowaniu i charakterowi. Zamiast masz ładny uśmiech, powiedz podoba mi się, że uśmiechasz się całą twarzą. Widać, że jesteś szczerym człowiekiem. Zamiast fajna sukienka, powiedz masz świetny gust. Czuć, że jesteś osobą twórczą. Dlaczego to działa? Bo takie komplementy dotyczą osobowości, wewnętrznych cech człowieka i za każdym razem, gdy będzie je okazywać, będzie też przypominać sobie twoje słowa i ciebie razem z nimi. A teraz obiecany bonus, ten, który działa nawet przez ekran telefonu. Nazywa się odzwierciedlanie emocji w wiadomościach tekstowych. Jeśli ktoś pisze z wykrzyknikami, odpowiadaj tak samo emocjonalnie. Jeśli używa emotek, używaj ich też. Jeśli jego wiadomości są krótkie i konkretne, nie odpisuj mu esejem. Jeśli pisze długie wiadomości, utrzymaj ten styl.
To tworzy wrażenie, że jesteście na jednej fali, nawet jeśli rozmawiacie tylko przez wiadomości. A gdy spotkacie się na żywo, uczucie więzi już będzie obecne. Podsumujmy. 5 psychologicznych przycisków przyciągania. Odpowiedni dotyk, magia głosu, odzwierciedlanie mowy ciała, siła czerwonego koloru i sztuka kontaktu wzrokowego.
Plus bonusowe techniki komplementów i pisania wiadomości. Ale pamiętaj, wszystkie te metody działają tylko pod jednym warunkiem. Musisz być szczerze zainteresowany tą osobą. Techniki wzmacniają prawdziwe uczucie, ale nie stworzą go z niczego. Która rada najbardziej cię zaskoczyła? Napisz w komentarzach i podziel się swoją historią udanego flirtu. A jeśli to wideo było dla ciebie pomocne, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych sekretów psychologii relacji. Widzimy się w następnym odcinku.